Zdecydowana większość pacjentów, która jest wentylowana mechanicznie w domu, są to pacjenci, którzy wymagają wentylacji tak zwanej nieinwazyjnej. To znaczy nie jest u nich wytwarzana tracheostomia, czyli otwór mniej więcej w tym miejscu w szyi, gdzie zakłada się odpowiednią rurkę, żeby przez tą rurkę doprowadzać do płuc gazy oddechowe. Najczęściej jest to wentylacja przez maskę, którą pacjent sam sobie zakłada i sam sobie zdejmuje, a więc jest to w pełni terapia kontrolowana przez pacjenta. Natomiast wyjątek stanowią najciężej chorzy pacjenci, zwykle są to pacjenci z chorobami nerwowo-mięśniowymi, zwłaszcza ci pacjenci, u których choroba nerwowo-mięśniowa nie pozwala im na zachowanie prawidłowego odruchu przełykania. I gdyby nie mieli założonej tracheostomii, byłaby duża szansa, duże ryzyko, że zachłystywaliby się własną śliną, ewentualnie pokarmem, który by przyjmowali. Dla bezpieczeństwa tych chorych konieczne jest wytworzenie tracheostomii, a więc otworu w szyi, przez który wkłada się odpowiednią rurkę i do tej rurki podłącza się respirator i przez tą rurkę podawane jest powietrze z respiratora i w ten sposób pacjent otrzymuje odpowiednią ilość powietrza do płuc.